Znany, który wykonuje dobrą pracę nad polskim morzem. No oczywiście liderem drużyny SAKO Gdańsk jest Tomasz Jabłoński. Waga średnia, ale SAKO to również kilku innych zawodników. No i coraz mocniej swoją obecność w tej drużynie zaznacza Tomasz Gryckiewicz. I za moment powinniśmy rozpocząć ten pojedynek. No Gryckiewicz też dobre warunki fizyczne jak na kategorię 64 kg, dość wysoki, długi zasięg ramion, no to powinny być jego atuty w walce, no nie tylko z Latochą, ale ogólnie patrząc na kategorię 64 kg. Pierwsza runda walki, niebieski strój Gryckiewicz, czerwony strój Marcin Latocha. Wczoraj na pewno duży plus, przynajmniej w moich notatkach, zyskał Tomasz Gryckiewicz po swoim pojedynku. No ale Marcin Latocha będzie miał coś do udowodnienia w tej rywalizacji. No i to powinno złożyć się na ładną całość w postaci ciekawego, interesującego boju. No widzimy, trafia w tym klinczu dwukrotnie Marcin Latocha. Za chwilę chce odpowiedzieć Gryckiewicz ciosami prostymi. No te ciosy proste to przy takich warunkach fizycznych jest podstawa do budowania ataków, do budowania przewagi w ofensywie. Ale lewy prosty Latochy również dochodzi do celu. W ringu sędzia Milczarek z Łodzi. Widać, że obaj są bardzo pobudzeni, bo i Marcin, i Tomasz biją mocno, chcąc chyba wywrzeć wrażenie na rywalu na początku tej walki. Jak rozumiem, po to nieobecność trenera nad ekipą z Karlina czuwa Walery Korniłow, tak?
No tak, to jest naturalne. Trener Walery został moim asystentem. Wiadomo, że na co dzień mieszka w Grodnie, a teraz pracuje, można powiedzieć, w Róży Karlino na co dzień, a jeżeli są zgrupowania kadry, to wtedy jak gdyby jest moim asystentem.
Chyba jeszcze nie może Gryckiewicz złapać odpowiedniego dystansowania, bo brakuje trochę precyzji, no ale widzimy, jak mocno jeden i drugi trafia. Spodziewałem się po cichu walki z takimi fajerwerkami właśnie i ta pierwsza runda nie rozczarowuje emocji. Dobry kolejny cios ze strony Marcina Latochy. Oj, przestrzelił wyraźnie Tomasz Gryckiewicz, musi uspokoić nerwy. Ach, świetny, kapitalny lewy Latochy. Dobry refleks Marcina, bo Gryckiewicz do tej pory raczej boksuje z powietrzem. Oj, prawy na prawy to są wymiany bardzo groźne. Jeszcze jeden lewy. Przetestowany jest w tej pierwszej rundzie Gryckiewicz dość poważnie. No Marcin chyba z dobrą formą przyjechał tutaj do Sokółki.
No powiem tak, Marcin bardzo ciężko pracuje na treningach, stawia sobie bardzo wysoko cele. Jego kariera rozwija się bardzo powoli, ale systematycznie. Coraz więcej, coraz bardziej jest świadomy siebie, staje się takim powoli profesjonalistą. Jest wiele elementów, nad którymi musi pracować i powoli zaczyna to się przekładać na ring krajowy. I wiemy również, że z powodzeniem startuje na ringach zagranicznych. Także dobrze, że w tej kategorii jest rozwój. Ale również zaskakuje mnie Tomasz, który jest bardzo precyzyjny i też jego zasób techniczny jest coraz większy.
I twardy, to trzeba Gryckiewiczowi przyznać. Ambicja u niego jest na wysokim poziomie. Druga runda. Oby tak ciekawa i emocjonująca jak to pierwsze starcie. Pojedynczy lewy ze strony Latochy. Zaczyna boksować właśnie lewym prostym. Ach, świetnie tym razem Gryckiewicz lewy prawy. Czekał, czekał na tę kombinację i w końcu udało się trafić. Jeszcze chyba potrzebuje odrobinę czasu Gryckiewicz, żeby wejść na wysokie obroty i zacząć boksować po swojemu.
Marcin Latocha pokonał w drodze do półfinału Adriana Marchela z Hetmana Białystoka. Gryckiewicz uporał się z Kamilem Delugą. Obaj mają już zapewnione medale z tej imprezy, no ale tylko jeden może jutro pokazać się na gali finałowej. Nieco spokojniej próbuje boksować Gryckiewicz, jakby chyba gdzieś zdał sobie sprawę, że wojowanie z Marcinem Latochą nie jest rozwiązaniem najlepszym. Tym bardziej przy jego warunkach fizycznych, to o czym już wspominałem. No i widać cios za cios. Trafia Gryckiewicz i od razu odpowiada w tej samej niemalże sekundzie Marcin Latocha. Lewy prosty Latochy dzisiaj funkcjonuje na tyle dobrze, że trzyma w ryzach Gryckiewicza. A jak dobry jest to zawodnik, to mieliśmy okazję przekonać wczoraj podczas pojedynku ze wspomnianym już Kamilem Delugą. Znalazł sobie Latocha sposób na boksowanie z Gryckiewiczem, ale nie unika jednak błędów, no co jest normalne, bo mowa o walce na pięści. W końcówce Gryckiewicz wypalił dobrym lewym. Koniec drugiej rundy tego pojedynku.
Runda w moim wykonaniu bardzo ciekawa. Tutaj myślę, że bardzo dużo zainkasował Tomek lewych prostych. W tej rundzie nie mógł złapać chyba tak naprawdę recepty na ten lewy prosty, ale również miał swoje dobre momenty i się odgrywał. Tak naprawdę to sędziowie decydują, kto wygrał tą rundę.
To właśnie o czym mówiłem. Trzyma w ryzach lewym prostym Marcin Latocha Tomka Gryckiewicza. Ale jeszcze zostały 3 minuty, a ta walka z każdą rundą nabiera nieco innych kształtów, więc z dużą ciekawością spojrzymy na to, jak będzie wyglądała ostatnia, trzecia odsłona.
Musi na pewno zaryzykować nieco Tomasz Gryckiewicz. To, co momentami udawało mu się w pierwszej rundzie. Dobra kombinacja ze strony Gryckiewicza. Jeszcze dołożył prawy na korpus. Latocha jest precyzyjniejszy w swoich atakach. Momentami nawet zadaje mniej ciosów, ale na większej skuteczności, a to przecież te ciosy, które dochodzą do rywala, są najcenniejsze. Oj, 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 to było niebezpieczne, ale chyba nie zrobił tego Gryckiewicz z premedytacją. Po prostu odwrócił się delikatnie Marcin Latocha i przyjął taki cios, który pewnie boli. Te wymiany półdystansowe będą wizytówką tego pojedynku. Ach, kapitalnie Latocha lewym dokłada jeszcze prawy. Dwa mocne ciosy spadają na głowę Gryckiewicza. I znając hardy ducha Tomasza, to za chwilę zrobi wszystko, żeby odpowiedzieć. Nastawił się na uderzanie prawym w okolice ucha Gryckiewicz. A i widzimy te wymiany, ten prawy na prawy. To już od pierwszej rundy nam się schemat ten powtarza. Niewiele brakowało, a wyłapałby Latocha lewy sierpowy. Tak z automatu uderzył Gryckiewicz tym ciosem, wychodząc z kombinacji. Tylko miał troszkę okazji i miejsca Latocha i natychmiast chciał całą kombinację uderzeń wpakować Tomaszowi Gryckiewiczowi. Dobry pojedynek, dobra męska, zacięta walka. No za sprawą postawy i Marcina Latochy, i Tomasza Gryckiewicza.
Jak się okazuje, te wielkie emocje zaczynają się już od samego początku. Brawa publiczności to jest nagroda dla dwóch zawodników za piękną walkę, bo tak chyba należałoby podsumować rywalizację Marcina Latochy z Tomaszem Gryckiewiczem. No było gorąco, było sporo emocji. Pozostaje nam czekać na sędziowski werdykt. Kibice nie mogli się nudzić podczas tej walki. I głos zabrał właśnie Janusz Stabno, który za moment przedstawi nam rezultat. Jednogłośna decyzja. Marcin Latocha oczywiście w kontekście trzyrundowej walki Marcin był lepszy. Sędziowie stoją na wysokości zadania jak do tej pory, ale brawa też dla Tomasza Gryckiewicza, bo nie byłoby tego obrazu pojedynku, gdyby też nie ambitna, ale dobra pięściarsko też.